Cześć, bardzo serdecznie Was witamy. Cieszymy się, że możemy się razem pomodlić. Dzisiaj wspomnienie Najświętszej Marii Panny z Guadalupe. Święta siostra Faustyna Kowalska zanotowała w swoim dzienniczku: sekretarko moja, napisz, że jestem hojniejszy dla grzeszników, niżeli dla sprawiedliwych. Dla nich zastąpi... Dla nich zstąpiłem na ziemię. Dla nich przelałem krew. Niech się nie lękają do mnie zbliżyć. Oni najwięcej potrzebują mojego miłosierdzia. Módlmy się dzisiaj za przyczyną Matki Bożej z Guadalupe o to, aby nikt nie bał się zbliżyć do miłosierdzia Pana Boga. Módlmy się o nawrócenie dla grzeszników. Pomódlmy się również w intencji chorych i cierpiących. Pomódlmy się w intencji Mikołaja. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo dziękujemy Wam wszystkim za wspólną modlitwę. Serdecznie Was pozdrawiamy. Pozdrowienia dla Krzysztofa, Piotra, Asi, Mikołaja, Aliny, Asi. Dziękujemy i do usłyszenia jutro o dwunastej. Życzymy Wam dobrego dnia przeżytego z Panem Bogiem i do usłyszenia. Cześć!
Cześć, pozdrawiamy.